Witajcie, witajcie. Dzisiaj znowu z Jokerem gramy w FIFA. Na waszą prośbę zagramy mecz Niemcy-Portugalia.
Dobry dzień, dobry dzień.
Tak, Joker ma dobry dzień. W sparingu przed tym nagrywaniem wygrał ze mną 4-2. Wow.
Graliśmy jakimiś no-name'ami, które potykały się o własne korzenie.
Ze Szwajcarii. Dodajmy. Tak,
To nie była Bazylea.
lubimy takie drużyny.
Kij im w kakao. <laughs>
Dobra. A nie, tu jeszcze kogoś mam słabego. Zmieńmy na Quaresmę. No i dobra, grajmy.
Grajmy, grajmy.
Grajmy i wygrajmy.
Błyskotliwy dowcip.
Miejmy nadzieję, że nie będzie znowu remisu 1-1, jak w poprzednich dwóch meczach.
Tak, już nie będą pisać w komentarzach pierwszy, będą pisać 1-1.
Tak jest. No cóż, zaczynajmy.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz.
Prawie jak czerwone diabły.
Wspólnie zapraszamy na międzynarodowy spektakl. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji.
Mesut Özil, pseudonim Żaba.
Ten zespół ma 3 punkty przewagi nad dzisiejszym rywalem. Nie jest to zbyt wiele. Jeden wygrany mecz. To też ważna jest wygrana dzisiaj, żeby
No ale mnie zblokował.
Słuchajcie, teraz będzie szybka kontra.
zwiększyć ten dystans.
Gomez.
Jaka kontra.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
O fuck.
Synu.
<laughs>
Piękna podcinka.
Miller!
I tak.
Piękny gol!
Coś czuję, że to będzie bardzo pechowe.
Piecze mnie ręka, piecze mnie ręka, piecze mnie ręka.
<laughs> Od tylca go chciałeś wziąć.
Oła, piecze mnie. Piecze mnie, piecze.
Precyzyjnie to zrobił, ładny gol. Spójrzmy na powtórkę.
Błąd bramkarza dał sobie wrzucić piłkę za kołnierz.
Ech. Tak, wina bramkarza.
Znakomicie uwolnił się spod opieki obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
Quaresma. Celnie, dobrze. Czy to wykorzysta?
Znowu blok.
Brawa za to przejęcie w polu karnym.
I szybka kontra.
Nie ma żadnej kontry, kurde.
Aj. Za długo zwlekał z podaniem.
Spójrzmy, Portugalia przed szansą. Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta? Ależ był blisko.
No, strzelaj!
Piękna, tak jest,
O nie, ty.
Dobrze.
piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym
Brawo.
Dany.
momencie jest wyrównanie.
Dany.
To nie ten pedalski ten śpiewak?
<laughs> Nie wiem.
Błyskawiczna odpowiedź
Nie mam pojęcia.
Ten od Tokio.
i znowu mamy remis w tym meczu.
Bramkarz tutaj niestety
Ten od Tokyo Hotel?
Nie. Był taki hit kiedyś.
sprezentował piłkę przeciwnikowi.
Nie mam pojęcia. To jest piłkarz reprezentacji Portugalii.
Boateng.
Boateng.
No, udało się przejąć.
Postprodukcji może sprawdzisz to.
Uderzenie w stronę bramki.
Uuu.
Kryśka!
Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
40 yardów.
I za chwilę bramkarz drużyny niemieckiej rozpocznie grę.
Przyłożenie.
Gomez. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
No, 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 przepchnij to.
Raul Meireles.
No ej, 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 no. <laughs> Jak ja kocham Impact Engine.
Teraz Łukasz Podolski.
Czy jak on tam się zwał.
Impact, impact. Od impetu.
Teraz Cristiano Ronaldo.
O tak.
Przy piłce wspaniały drybler. Fantastycznie radzi sobie w sytuacjach 1 na 1.
No chodź, chodź. O, nie poszedł 1 na 1, boi się.
Uwaga, może być groźnie.
Ciebie zawsze.
Stracili, ale odzyskali piłkę. Khedira. Czy utrzyma się przy piłce? Łukasz Podolski.
Aj, to powinno być do środka.
Oje, co to za podanie.
Piłkę przejmują rywale.
Ale dobrze,
Co to?
Podanie przejął piłkę na połowie rywala.
brawo Nani.
Wspaniała wrzutka.
Nie temu miałeś wrzucać.
Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie.
Tam ładnie Cristiano wbiegał.
Brawo, czyste wejście PP.
A, myślałem, że mój wbiega, to twój obrońca boczny.
Świetnie zagrał. Nie udało się.
No niestety nie udało się.
No i przejęli w ostatniej chwili. João Moutinho.
Moutinho.
To musi być gol! Nie złapał tej piłki.
No bez jaj, no.
Przejęcie na klatkę, na nóżkę. To jest spokój.
Na główeczkę. No.
O Jezu!
Prawie.
Się minął.
Mnie miał.
Pepe. Strata i przy piłce rywale.
No i do widzenia, proszę państwa.
No, będzie gol!
Oj!
No, jak mam takiego bramkarza.
I będziemy mieli rzut rożny.
Taki płaski strzał zaskoczyć mógł rywala, ale zobaczmy, jak wychodził tam drugi napastnik.
Tak, nie podał mu.
Rozrysuj to. Rozrysuj to, Jacuś.
<laughs>
Jacek, rozrysuj to.
Pobawię się w Paincie i rozrysuję wam.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Na końcu materiału.
Wstawi czarny ekran.
<laughs> To będzie rozrysowanie.
Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole.
To była taka klasyczna pajęczynka. Znaczy ona na nim, on na niej.
No to bardzo klasyczna.
O kurde. Tego się nie Na niej on siły już nie ma.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie.
No.
Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę.
Wszyscy się przewrotką złożyli.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Ale mnie rozczytał.
Dany.
To było wczoraj w Lubuskiej.
Uzil.
Özil. Jak ja kocham, jak komentuje Szpakowski.
No, ucieka obrońcy.
Pseudonim Żaba.
Znakomita sytuacja.
Oj!
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
To był ostry kąt.
O, ładnie to zrobił. No, nie mogą się przebić.
No nie, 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 to nie do tego miało być.
Noż kurde! Czemu tak daleko oni podają?
Piłka trafia do przeciwników. Ładne podanie. No, ale
No nie, ale
Ale...
parada!
zrobiłeś błęda.
Zatrzymał się.
Biegnij, biegnij. Nie.
Wspaniale przechwycił. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Ja błędów nie robię. To są errory.
Lam przejmuje piłkę. Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? Świetnie interweniuje.
No co za strzały, Quaresma chyba cię zmienię. No mnie denerwujesz powoli.
No, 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 Gomez. Aj.
Bruno Alves. Dany. No i strata piłki. Gomez.
Za mocno chyba tak, deczko.
Fabio Concentrao. Cristiano Ronaldo teraz.
No i Krystyna.
Dany.
Chyba za dużo się kiwam, też tak myślicie?
Uzi. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Powiedzcie, że nie.
Zaczyna się kopanina <laughs> robić mała.
Nie, Czesiu, nie!
Łukasz Podolski teraz.
Dobrze ci to wychodzi.
Khedira.
Cicho.
Piękne kontry z tego idą.
<laughs>
Bastian Schweinsteiger teraz. O, świetny atak tuż przy linii bocznej. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
No,
Ej, ej, bez takich.
Wszedł tam zdecydowanie wślizgiem.
jak ty cudnie podajesz.
Oddaje piłkę koledze.
Bardzo.
Kurwa.
Trzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
No ja nie lepszy.
Ty bardzo cudnie tracisz.
No.
Quaresma.
O kurwa.
I tak tego nie wykorzystam.
Portugalia w natarciu, może być groźnie. Quaresma.
No w
Jak?
Ależ pięknie.
końcu.
Jak to przeszło?
Nie mam pojęcia, ale w końcu strzelił chłopak. W końcu mu się udało. O tak, takie podanka. I ciach, pod. Pod nim.
Uzi.
Uzi. Drei, achten, zehn Minuten.
Pepe przerwał akcję przeciwnika.
To znaczy, że Quaresma strzelił.
Tak.
Kiepski jestem z niemieckiego, także.
No i Lam.
Nie jesteś jedyny. Niby w szkole wałkowany.
Poddolski.
Dobra piłka teraz do kolegi.
Bardzo,
Aj!
Akcja zatrzymana.
bardzo niemieckie nazwisko.
Panie sędzio, panie sędzio.
Raul. Wynik 2-1 po pierwszej właśnie
Już tutaj taka akcja szła.
O, już kopnął w lewo, w prawo, noga oderwana.
zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut.
Łąkotka.
Na razie 2-1, jestem dobrej myśli.
Piłkarze Niemiec rozpoczęli drugą połowę.
Mam nadzieję, że w końcu remisu nie będzie, wygram.
Nani.
Raul Meireles.
Ech.
Gomez.
No bez jajców. No bez... No nie, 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 panowie.
Udane podanie.
<laughs> Hahaha.
Ryzykował, ale udało się.
Pamiętaj, że jestem twoim gościem na kanale.
I muszę dać ci wygrać, tak?
Do złego cię nie namawiam.
Nie ma.
Strzela! Strzał niecelny.
No Boże.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Cudna główka.
Fabio Concentrao. No i mamy podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo.
No i co z tego, że tam było podanie?
Świetne wejście na skrzydle. Przeciwnicy przejęli.
Ej, no żadnych fauli?
Cudnie latasz. Może faule <laughs> wyłączyłeś?
No nigdy nic nie wiadomo.
Khedira.
Jeżeli jest taka opcja.
Özil. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Znowu kopanina.
Sędzia pokazuje kontynuację gry. No nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny.
No w końcu jakiś faul.
Ale jest pobłażliwy dzisiaj arbiter dla zawodników.
To może bardzo niebezpiecznie zaostrzyć grę.
Włodek może on zapomniał kartek. Może on jest za Niemcami, może on jest za Niemcami, może on się urodził w Niemczech, może go eksmitowali, eksportowali.
Widać, że jest załamany no tym niecelnym strzałem. Niemcy rozpoczynają od własnej bramki.
Jak polskie prostytutki do Stanów Zjednoczonych.
Quaresma.
One są wszędzie. Tak jak rumuńskie.
Ach, szkoda, strata. Podolski.
Kurwa.
João Moutinho. Gomez.
No panie!
Przechwycili przeciwnicy.
Wybaczcie za to lamerstwo.
Nani.
A jest za co przepraszać.
<laughs> Jest.
João Moutinho. Słabo kryją, no i będzie szansa.
No w
Jest
Kurwa.
końcu.
gol!
Jakaś ładna akcja. Quaresma po raz drugi. Czy po raz trzeci?
Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Nie, po raz drugi.
Proszę popatrzeć, z jaką
Szczurek.
Pięknie.
precyzją strzelający umieścił piłkę w dolnym rogu bramki.
Cudnie, Włodek.
No i mamy stratę piłki.
No ty. Niemcom zrobił.
Özil. Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
W ostatniej chwili przejęli.
Ciężko mi tak trochę jednym napadziorem.
No i widać otrzymuje wsparcie od partnerów.
Palony. Synu.
Świetna współpraca. Czy to wykorzysta?
No jak?
Dobra gra obronna.
<laughs> Jeszcze bramkarzem sobie podał.
Widzisz? Klepeczka.
<laughs>
To jest to, co fani kochają po prostu. Szybka piłka, szybka wymiana, szybkie podania.
A teraz przy piłce Podolski.
Piękne kobiety, szybkie,
Szybki Joker.
João Moutinho.
szybkie.
Samochody.
Cristiano Ronaldo.
Czy będzie bramka?
No bez... Kurde, no! Czemu on to przebiegł?
Dobrze, no niestety, tym razem się nie udało.
Czy ty to widziałeś?
No nie jest tak daleka, ale nie można zagrozić.
No gram z tobą.
O, udało mu się ładnie podać. Strzela! Wybija, ale piłka wciąż w polu.
O, Kryśka.
Będzie rzut rożny.
Ach, panie sędzio.
Się zdenerwował chłopak.
Czy to wykorzysta? Ależ spudłował.
<laughs> W kosmos!
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
40 yardów.
Tym razem nie zagrozili bramce.
Ty to zapauzowałeś?
Tak. Robię ci Fukushima teraz.
Okej. A ja dam sobie Hugo Almeidę. Dawaj, dawaj. Czekamy.
I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie.
Klose wchodzi, mówisz?
Patriota, patriota.
Ty jeszcze Borowskiego wpuść.
Teraz Klose.
No nie. Tylko wszedł, już mi tutaj zamieszanie robi.
Gomez!
Oj!
Minimalnie nad poprzeczką.
Uć, uć!
Minimalnie nad poprzeczką.
Mnie nie jara to, że nad poprzeczką.
A teraz Cristiano Ronaldo.
Gdybym miał jeszcze jakieś korzyści z tego.
Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki.
<laughs> Co to było?
Aj, teraz strata.
This is tactic, this is tactic.
João Moutinho. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Fabio Concentrao. Podał ją. Pięknie dograł. Czy to wykorzysta? Pozostaje Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki.
No jak on to złapał?
Atmosferę na trybunach ciężko określić mianem dobrej.
Piłkarze rozczarowują, ale kibice już właściwie niczego się nie spodziewają.
Chciałem uderzać już, no.
Fabio Concentrao. Dany.
Dany, dany.
No, dobra pozycja, by dośrodkowywać.
No Jezu. Jak nie jeden, to drugi.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. No, dobra okazja będzie.
Kurwa.
Świetna akcja w obronie.
No i nieładnie tak klnąć.
Pole karne, dośrodkowanie. Jest okazja.
No Jezu.
O tak.
O, lala, jaka bramka!
O tak.
Jaka bramka.
Mamy powtórkę, replay pięknej bramki.
Replay pięknej bramki.
Pięknej bramki, kolejnej dla Portugalii. Wysokie prowadzenie i fantastyczny mecz. Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie zimną krwią pokonał bramkarza.
No kurde, na każdym blokuje się.
Piękna bramka.
Mamy spalonego.
No chyba z chuja spadłeś.
<laughs> Spalony.
To ja wychodzę z kontrą, a ty... Jezu.
<laughs>
Nie no kurwa.
Brawo, panie sędzio.
João Moutinho. Cristiano Ronaldo. João Moutinho.
No.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania Sven.
No proszę cię, no proszę cię, nie, no nie.
Brawo! Gol!
Nie, nie, kurwa nie.
O tak. O tak. Aha, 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 aha.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
Z przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę.
5-1. Panie Jokerze.
Zdeklasowali rywali.
Ale mi przeszedł.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika.
Bardzo udanie zablokował ten strzał.
Ale się zdenerwował.
Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego.
To jest zemsta za poprzedni mecz.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Raul Meireles.
O Jezu, o Boże. O masakra.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Łamiemy nogi.
Sędzia nie... Dobrze, sędzia cofa grę.
No kurwa mać.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Masz, złamałeś nogi.
Sędzia chuj. Pizda. Gnój.
No, będzie gol! Piękny gol!
Nie.
Ach, Cristiano. Nie będziemy już Jokera dołować, nie będziemy oglądać powtórki.
Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Nie zasłużyłeś na to zwycięstwo.
Tym trafieniem całkowicie odebrali nadzieję rywalom.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Ej.
Dobre przejęcie na skrzydle. Gomez. No i Łukasz Podolski.
Podolski.
Zdążył w ostatniej chwili.
No, dziękuję.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie.
6-1. Wygrałem.
Jakże ważne 3 punkty po zakończeniu tego spotkania.
Mówisz niezasłużenie, a jakby nie było
Zwiększają przewagę nad pozostałymi zespołami.
Cóż za niesamowity mecz.
zasłużenie, to by 6-1 nie było.
Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć.
Haha. Tak, jak widzicie, punktacja jest następująca.
Ale trzeba się żegnać. Szkoda. Do zobaczenia, mówi
Czekaj na następny mecz.
Tak.
Czekaj na
Dariusz.
Dobra, w tym odcinku się z wami żegnamy i do usłyszenia.
następny mecz. Czekaj na następny mecz.
<laughs>
Nie wyjdziesz po prostu, nie wyjdziesz z tej grupy. Nie, nie wyjdziesz po prostu.
Tak.
Nie.
Dobrze, nie wyjdę. Okej. Dobra. Do usłyszenia w następnym meczu. Cześć, czołem, siła.
Ja złożę apelację, złożę, ja ją złożę, zobaczysz.
A składaj, pożegnaj się ładnie.
Złożę apelację, to jest skandal i hańba.
Tak, dobra, żegnamy się. Na razie.